Google zmienia podejście do kryptowalut, które kiedyś było dosyć negatywne. Wielkie banki przyglądają się sprawie Ripple kontra SEC, a w najbliższy weekend już kryptosfera. Cześć, z tej strony Mike, zapraszam na Crypto Newsflash. Newsflash, czyli wiadomości ze świata kryptowalut i technologii blockchain w telegraficznym skrócie. Zaczynamy, to tylko 10 minut. Odpalamy, zegarek ruszył. Na początku od mojego partnera giełdy partnerskiej, czyli giełdy BitGet. Możecie sobie zagrać Up and Down na BitGecie i możecie generalnie kumulować punkty i wymieniać je na USDT. To jest oficjalny na kanał, na którym można sobie troszeczkę pograć, tym razem góra czy dół, tak? <clears throat> Taka rozrywka. Jeszcze informacja od Kangi. Czy mamy ludzi z Londynu? Możesz wymieniać swoje kryptowaluty za gotówkę w tym mieście dzięki Localsowi. Także w Londynie pojawił nam się Kanga Locals. Kanga Local to są osoby, które są tutaj, współpracują z giełdą Kanga i sobie generalnie pozwalają na wymianę kryptowalut za gotówkę. Także w całej Polsce, ale także nie tylko w Polsce. Przechodząc do kolejnej informacji, a tu zobaczcie how it started kontra how it's going, czyli jak się zaczęło, jak to wygląda teraz. Na początku Google zbanuje wszystkie reklamy kryptowalutowe, oczywiście poza skamowymi reklamami. A teraz Google wybiera Coinbase, aby przetwarzać płatności za cloud przy użyciu kryptowalut i będą używać ich usługi custody. No proszę bardzo. Z kolei Scam Bankrut Fraud otrzymał zakaz kontaktu z byłymi pracownikami. Amerykańscy prokuratorzy twierdzili, że sam Bankrut Fraud próbował wpłynąć na obecnego radcę generalnego pana FTX-a, pana Ryana Millera. No i teraz chcą oni zabronić mu korzystania z aplikacji Signal i innych umożliwiających szyfrowanie wiadomości. Proszę bardzo. Także wystąpili o zaostrzenie warunku zwolnienia za kaucją. Chcą, żeby nie mógł się kontaktować ze względu na mataczenie. Bo to, że ten człowiek jest na wolności, to jest w ogóle kuriozum. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. A gubernator Irlandzkiego Banku Centralnego nazwał kryptowaluty, a właściwie cyfrowe waluty hazardem i porównał je do schematu Ponziego. Gabriel Makhlouf, czy Makhlouf, nie wiem jak to tam się czyta, jest to gubernator Centralnego Banku Irlandii, wypowiedział się, stwierdził, że nie są niczym więcej niż tylko Ponzi, tak, a takie kryptowaluty jak Bitcoin nazwał po prostu hazardem.
Cóż można powiedzieć, no tu jest jego oficjalny tutaj jest tweet, tak. No, piecze dupka, nie? I z kolei jeśli chodzi o zyski z kopania bitcoina, wzrosły one o 50% do 23 milionów w przeciągu jednego miesiąca. Oczywiście związane jest to z ceną bitcoina, która bardzo mocno nam urosła, o której powiem <clears throat> za chwilę na koniec. No ale generalnie zobaczcie, miner revenue najniższe było tutaj wcześniej, listopad, później grudzień, a tutaj nagle wzrosło. Bitcoin wzrósł, trudność nam też troszeczkę rośnie, żeby nie było. Hakerzy z północnej Korei próbowali wyprać 27 milionów dolarów z tego haku, który był na moście Harmony. Wysłali oni 17 278 etherów do 6 giełd, ale co ciekawe, udało się zamrozić przynajmniej część z tych funduszy. Także donosi o tym oczywiście Zach BTC, proszę bardzo. Tak to wygląda. I teraz te fundusze zostały zamrożone. No, nie do końca rozumiem te postępowanie, że oni wysyłają do giełd i co, że giełda się nie zorientuje? Dziwne. A z kolei jeśli chodzi o sprawę Ripple kontra SEC, która rzekomo ma się niedługo skończyć, <clears throat> to duże banki obserwują tę sprawę. Między innymi, słuchajcie, IG Bank składał raport w tej sprawie. No i co ciekawe, ta sprawa może mieć ogromne znaczenie, jeśli chodzi o przyszłość fintechów w Stanach Zjednoczonych. Ja osobiście wielokrotnie, nie jest to porada finansowa, powtarzałem, że ja obstawiam tutaj wygraną Ripple'a, ewentualnie ugodę. Jeżeli Ripple wygra, no to jest szansa, że może nawet nowe ATH będzie. Także zwycięstwo z SEC-u ograniczy możliwość kryptowalut, firm krypto do wzrostu. Tak, no. Przepisy z 1410 roku, które są tutaj, no są przestarzałe generalnie. Także zobaczymy, będziemy to obserwować. Rzekomo ta sprawa ma się skończyć już w styczniu ma się skończyć, ale raczej nie wierzę. Nie <clears throat> wiadomo, kiedy ta sprawa tak naprawdę się skończy. A z kolei Scam odpowiada do amerykańskich prokuratorów i prosi o dostęp do funduszy FTX-a. Proszę bardzo. Mówi on, że ostatnie zarzuty i oskarżenia postawiły go w najgorszym możliwym świetle. No i generalnie, co ciekawe, prokuratorzy, dochodzeniówka twierdzi, że wiadomość do tego generalnego, tego tutaj Ryana Millera z FTX US, to jest próba wpływu, mataczenie tak zwane. No i teraz to, o czym mówiłem, że prawnicy SBF-a, zobaczcie, proponują ograniczenia z jakiś tam... Aha, że klient powinien być ograniczony, że Do odpowiednich osób indywidualnych i nie wszyscy, a nie do wszystkich pracowników. Proszę bardzo. Elon Musk zje Happy Meala w telewizji, jeśli McDonald's zaakceptuje płatności Dogecoinem. Ta oferta Elona Muska jest nadal aktualna. On powiedział, że jeżeli Dogecoin trafi do McDonalda, to on zje Happy Meala w telewizji. Na razie oczywiście McDonald's tego nie, można powiedzieć, nie odpowiedział, a właściwie inną propozycję. <clears throat> No. A co ciekawe, w odpowiedzi korporacja odpisała, że zaakceptuje Dogecoina, jeśli tylko Tesla przyjmie Grimace Coina, którą się oczywiście kojarzy z McDonaldem. Po prostu komedia. 60% inwestorów Bitcoina odnotowuje zyski, wskaźnik strachu i chciwości osiąga dawno niewidziany poziom. Tak, pokazywałem to w sobotnich newsach. Wskaźnik osiągnął już nawet neutralny, nawet była chciwość. 64% inwestorów jest na zysku. Oczywiście to się już dzisiaj zmieniło, bo już cena dzisiaj spadła w chwili obecnej. Bitcoin już jest po 23 200. Granie pod FED Ethereum spada, jak widzicie, tutaj wszystko spada, granie pod typowy FED, czyli pod to, co będzie w środę, o tym jeszcze w podsumowaniu powiem. Słuchajcie, założycielka OneCoina, Ruja Ignatowa, pojawiła się po 5 latach w ukryciu. I co ciekawe, <clears throat> co tu można tak, między innymi zobaczcie, powiązana jest z, można powiedzieć, londyńską nieruchomością, tak, w jakiejś sprawie, które zostało złożone do brytyjskiego rządu, jakiś wniosek w tym miesiącu. Co ciekawe, ten wniosek wymienia Ignatową jako tak zwanego beneficjenta rzeczywistego tego Abbott's House Penthouse Limited. No to jest firma bazująca w Guernsey, która kupiła to właśnie ten penthouse w Londynie w dzielnicy Kensington. Co ciekawe, ta nieruchomość została wystawiona na sprzedaż w Nowym Jorku, właściwie przy New York Post donosi, że za cenę 15,5 miliona dolarów, później zredukowano na 13,6. No ciekawa sprawa, że tyle czasu nie potrafią tej pani namierzyć. Przechodząc dalej, proszę bardzo, zaproszenie na kryptosferę. Już w najbliższy piątek widzimy się na Tanku z Majkiem, a w sobotę konferencja Kryptosfir. Miejsca już się kończą. Pod wczorajszym live'em były do wygrania bilety. Jeszcze może Wam zaraz post opublikuję, jak te newsy są, to już pewnie post pod live'em wczorajszym jest. A 10 z kolei zapraszam na Kryptostok 39, na którym będziemy się jak zwykle dobrze bawić i będzie ciekawa prelekcja. Teraz może tylko jeszcze na końcu króciutka analiza rynków. Zajrzymy sobie na wachlarz Satoszowa. Wachlarz Satoszowa na razie zasiekami broni. Jak widzicie, była wcześniej podbitka, tu zepsuli mi trochę wachlarz, ale na razie w zasięgach zagrzęzło. Wszyscy grają pod FED. FED jest, słuchajcie, w środę, więc może być ciekawie. Zobaczmy, jak Dixie wygląda. Dixie traci. Na 30, zobaczmy sobie dniówki.
Dixie traci dalej, a w związku ze stratą Dixie idzie do góry złoto. Chociaż tu się też trochę ustabilizowało to złoto. <clears throat> Euro USD, tutaj zobaczmy, dolar traci, zobaczmy jak PLN. PLN do dolara będzie zyskiwał, PLN do euro, no to ostatnio stracił trochę i teraz taki boczniak. Do funta właściwie to samo. Zobaczmy, jak wygląda Nasdaq. No, Nasdaq wygląda jak wygląda. Otwarcie i poszło w górę. No i co? I tyle. Kawałek podsumowania. Tak jak wspomniałem, <clears throat> widzimy się już w najbliższy piątek, będzie fajnie. Wczoraj była kryptowalutowa niedziela z Mike'iem, dużo gości, były telefony do studia, już postaram się teraz częściej telefony, były balony, były brzoskwinie, także było fajne, były fajne rzeczy, dużo pań. Chyba nie będę Wam zawracał więcej głowy, po prostu jeżeli Wam się podobało, łapa w górę i tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.